Cześć, witajcie, z tej strony Zielarz, a to kolejny odcinek gameplayu z gry Black and White dwa. W międzyczas postanowiłem tutaj zrekrutować więcej wojska, które około pięćdziesięciu woj-, wojsków, wojskowych, których po-, połączymy z tymi, co da nam całkiem ładny oddział, dobrze wyszkolony. Tutaj mamy już ludzi, którzy na nas czekają, żeby ich przyjąć. I postawiłem przy okazji skład. Zaraz wam pokażę też przy okazji, gdzie jest chowaniec. Chodź tutaj do taty, chodź drewienko. I tutaj spróbujemy ich jak najbardziej wyłapać wszystkich. Ile ich tutaj jest? Liczba, liczba ludności sto osiemdziesiąt, czyli będziemy musieli to pewnie na jakieś dwa trzy razy to wziąć, bo jak widzicie, no to osiemdziesiątkę najłapie nam, najszybciej nam się łapie, że tak to powiem. Złapmy ich wszystkich tutaj. Do osiemdziesięciu powinno pójść w miarę prosto i szybko. Tutaj ci, którzy się rozbiegają, chcę ich najbardziej wyłapać, bo tych będzie później trudniej złapać, że tak to powiem, mm, już w locie. Dobra, jest osiemdziesiątka. To lecimy do naszej pracowni cudów. Bo dlaczego by nie?
Disciple worshippers.
Wszyscy tutaj sobie pójdą. Mi bardzo pasuje.
Disciple worshippers. Disciple worshippers.
No, come on, come on. Wiem, że ich troszeczkę dużo, ale mogłoby to iść naprawdę zdecydowa-, zdecydowanie szybciej.
Disciple worshippers. Disciple worshippers.
Jak i takich już, że tak powiem, nie liczę.
Disciple worshippers.
Oni tutaj wybiegają z drugiej strony. Wy... Wy... Wyprowadźmy powoli nasz oddział tutaj. Wróćmy do tamtych ludzi. Ups, troszeczkę ich tutaj rozrzuciłem, przepraszam. Nie chciałem. Chodźcie do mnie. Chodźcie, już po tej partycji, Boże, po tym parcie zbierania ludzi, tych bardziej aktywnych, e, powinno ich zostać naprawdę niewiele, około trzydziestu chyba. Co w wypadku s-, w skali sto osiemdziesiąt osób jest chyba niewielkim wyczynem, że tak to powiem. Dobra, jeszcze jedną osóbkę sobie tutaj zgarniemy. I damy sobie wyznawców troszeczkę tutaj, bo dlaczego by nie?
Disciple worshippers.
I wyznawców tutaj.
Disciple worshippers.
Oczywiście wyznawcy ci są dla mnie najważniejsi, chociaż nie wiem, czy z nich w ogóle skorzystam.
Disciple worshippers.
Czy po prostu się nie skupię przypadkiem na cudzie.
Disciple worshippers. Disciple worshippers.
No cudzie po prostu. Yy, nie cudzie, tylko przejęciu ich siłą.
Disciple worshippers.
Dobra, ci wzięci. Chodźcie tutaj oddziały i połączcie się z tymi. Przy okazji im ranga wskoczy. A ja wam pokażę, gdzie jest chowaniec, bo chowaniec już troszeczkę przeszedł. I on jest tutaj, dokładnie tutaj. On tutaj sobie jakoś tam radzi, wesoło. Może tutaj są jakieś pola. Może. Nie jestem tego o tym przekonany. Yy, ale przede wszystkim chodź tutaj. Nie, tutaj nie ma żadnych pól. A dziwne, ciekawe. A nie, tutaj są pola. A więc weź sobie zboże. Wesolutko. Podję sobie zboże troszeczkę, jestem załamany. To słuchaj, pogłaszę cię. Chcesz? Chcesz, żebym cię pogłas-, pogłasiał?
Chcesz, żebym cię pogłasiał. Dobra, no to chodź teraz i zjedz sobie zboże wesoło. Weź zboże. W ogóle przypniemy cię do tego pola. Czemu by nie? Niech on sobie tutaj grzecznie czeka na nasze jednostki, które są już całkiem pokaźne. Jak widzimy, tutaj liczba wojskowych Azteków wynosi sto sześćdziesiąt. Jakoś nie, wy-, nie wygląda na to, żeby oni zwiększali tą liczbę w jakiś regularny sposób. Więc pożywię się tym zbożem. Bardzo dobra inicjatywa. Będę czasem jeść zboże. Bardzo, bardzo grzeczny, bardzo grzeczna małpka. Może słuchaj, weź sobie jeszcze troszeczkę tego zboża i zjedz. A w międzyczasie, jak będziesz czekać sobie tutaj na wojskowych, zaatakuj sobie tą katapultę. W ogóle widzimy cień naszej łapki w ogóle. Fajny motyw. Mhm. Zniszczę ten budynek? Nie, nie, mo-, nie budynki, bo budynki to tam nas gówno obchodzą. Zniszcz katapultę, dobra? Możesz to dla mnie zrobić. Ona się już tutaj w jakiś dziwny sposób ładuje. Skrzypi bardzo. No, tupnij. I rozjebane.
We are losing catapults.
Fajnie.
This is unacceptable.
Chodź sobie tutaj. Chociaż nie, ty miałeś czekać. Dobra, niech on sobie tutaj czeka. Mi to nie przeszkadza. I tutaj są jakieś takie wojskowe, takie wojskowe. Okej, czy tutaj są jakieś wojska? No są i to całkiem pokaźne.
I will take the Greek women and use their purity.
Ale cham i zboczeniec. Powiedział, że weźmie nasze kobiety i zrobi użytek z ich niewinności. Ogarniacie wy tego zboczeńca? Znaczy, o wiesz, facet, ogólnie mamy dość dużo kobiet, jakbyś... Wow! Mamy dużo kobiet. Mamy dużo ludzi. Mamy dużo wszystkiego. Mamy dużo naprawdę wszystkiego. Mhm, okej, okej. Połapmy sobie tutaj wszystkich tutaj ludzików, bo czemu by nie? I będziemy musieli troszkę zarządzać na nowo naszymi y, uczniami. Przede wszystkim tutaj tych, co nie mają jakoś zajęcia. Y, tak. Rolnik, rolnik. O cholera! Przepraszam ludzie, przepraszam! Bagry, bagry. Ja, te, ja ich nie rzuciłem, prawda? Pamiętaj o codziennym podlewaniu, już zapomniałem, czyli już mm, ten quest poszedł mi w dupę. Zaznaczyło mi się, że go sfailowałem. Cholera jasna. Ludź, ludzie porzucani, yy, w pola niepodlane.
Disciple farmer.
Okej, dobra, to powinno starczyć. Tyle. I resztę rodziców sobie zrobimy, bo rodziców też bardzo potrzebujemy, żeby miał się kto rozmnażać.
Disciple seeker. Disciple
Oni nawet potrzebują, żeby mieć babies. Tutaj są, no już stara generacja powoli odchodzi w niepamięć. I widzicie, tutaj są dziadkami.
Disciple farmer.
Dobra.
Przepraszam, nie chciałem was rzucić. To tak nie miało być. A i tutaj sobie lecą wesoło. Troszeczkę im to jeszcze zajmie. O cholera, nie puściłem sobie stoperka. Ale dobra, może po prostu tak fabularnie polecimy. Ile tutaj zostało. I zostało nam ostatni quest na tej wyspie. O, ten tutaj. Słabe miejsce na chatę, stary.
I need to play a rain song, but the rhythms are too complicated. If it don't rain, then the volcano is gonna burn my crib down. Copy my beats and let's make it rain.
No, sorry.
Quick, leader, copy the drum sequence to help this fine chap out.
Dobra. Na szybko na pauzie, bo tutaj czas się troszeczkę liczy. Co się stało? Facet bardzo mądrze usytuował, usytuował swój domeczek tutaj pomiędzy tymi czterema wulkanami i teraz musimy wywołać deszcz, wybijając bęb, bębnami rytm, który on wybębni, tak jakby, i wtedy spadnie deszcz, wulkany się ugaszą, a jego domek będzie ocalony. Tutaj mamy cztery bębny i będzie po prostu on wybijał jakiś rytm. Zresztą to zaraz ogarniecie, jak to będzie działać. Ja muszę ben-, ja będę musiał go powtórzyć po prostu. Tu.
Now it's your turn. Ready?
Tu.
Go! Hey, that's great, man.
Okej, dobra.
Really swinging.
To jest bardzo muzykalny człowiek.
Let's do the next part.
Taki troszkę chilloutowiec. Okej, to powinno być chyba tak.
Now it's your turn. Ready? Go!
E, chodź tu, chodź na bębenek. Tu, tu. Ja ogólnie jestem słaby w takich rzeczach.
Hey, that's great, man.
Dobrze, pamiętałem.
Really swinging.
Ale jak sfejluję, to będziecie mieli kolejn-, kolejną cutscenkę.
Let's do the next part.
Okej, to było proste. Tu.
Now it's your turn.
Raz, dwa, trzy, żeby <laughs> teraz nie sfejlować, bo powiedziałem, że proste.
Ready? Go! Oh, groovy, man.
Okej, dobra.
That beat was rude.
Zrobione. Ciekawe, ile razy jeszcze muszę to zrobić, bo już nie pamiętam. O kurwa, to żeś stary dojebał.
Now it's your turn. Ready? Go!
Pomylę się, jestem prawie że pewny. Yy. Jeszcze raz? Cholera, zepsułem.
Oh, that sounded nasty.
To ma być granie, no wiedziałem, że się po, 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 pogubię.
Now it's your turn. Ready? Go!
Tak. Źle, zepsułem już.
The beat was strong, baby.
A nie, dobrze zrobiłem.
You rock.
Dało, udało mi się. O, już zaliczona cutscenka, to dobrze.
We did it! We stopped the volcano from burning my crypt down. Here's some tribute. Now I'm gonna work on my paradiddles.
Well done, leader. You've got rhythm.
Dobra, przepraszam, że się nie odzywałem, ale pamiętam, że jest fajna muzyczka, a to... No, ważniejsza jest muzyczka niż mój komentarz, wybaczcie. Takie mam po prostu patrzenie na świat. Okej. W ogóle muzyczka, ja bardzo lubię muzykę w tej grze. Więc dobra, przystępujemy do ofensywy, ludziki. A więc dobra, chowaniec tutaj sobie idzie powoli. Nie wiem jak, jak na ile powoli, na ile szybko, ale chyba wol-, idzie szybciej niż nasze oddziały, a więc musimy je już wysłać szybciej. No come on, come on, come on. Ewentualnie chowańca troszeczkę przystopujemy. Pocz- poczekaj chowaniec, nie bądź taki narwany. No on już jest tutaj bardzo narwany do bitki. Ale to spokojnie, to są trzy oddziały, przydałaby ci się pomoc, serio, stary. Potrzebujesz pomocy, delikatnej. Dobra, teraz już możesz iść się bić. Wow, lubię jak on skacze. Dobra, i nasze oddziały tutaj powinny się już z nimi rozprawić. Dobra, mam nadzieję, że ich jakoś sobie z tym poradzą. Dobra, oni tutaj się skupili niestety na naszym wojsku, które już umiera. Wycofajcie się, wycofajcie się. Są nie, niestety za mało wyszkoleni, że tak to powiem. Mam nadzieję, że się skupią na chowańcu i że część naszych ludzi przeżyje. Cholera, niestety nie. Niestety nie mamy chyba za bardzo szans uciec. Uciekajcie tutaj do naszej wioski, o tu. Mam nadzieję, że przeżyją, szczerze. To są szczere chęci. Tutaj chowaniec ich troszeczkę wytłucze. Niestety oni skupili się na naszym wojsku, a nie na chowańcu, jaki był pierwotny plan. A więc straciliśmy oddziały wojskowe. No niedobrze, no niedobrze. Będziemy musieli tutaj zrekrutować nowe, jeżeli chcemy przejąć ich. Pięćdziesiątka znowu.
Ale chowaniec też umrze bez jajec. Chowaniec jest szybki, chowaniec ucieknie. Nie, chowaniec też nie ucieknie. O Boże, ta misja była failem i przedłuży nam serię o kolejny odcinek, coś tak czuję. No ale dobra, obiecuję, że w następnym odcinku już przygotuję taką armię, że oni się posrają. Obiecuję to wam. Obiecuję wam, że taką armię im tutaj zgotuję, że oni nie będą mieli wyjścia po prostu jak po prostu się poddać. Poddać, znaczy poddać mojej woli. Albo też wykończymy już ich tym cudem, który tutaj ładuje już trzysta osób. Czyli bardzo, bardzo ładnie. Ogólnie w następnej wyspie y, z, kupię mm, nową pracownię. O ile nie, teraz mogę nawet z wami kupić pracownię, która moim zdaniem jest bardziej przydatna dla złego boga. Ups, nie, nie, menu daniny poproszę. Ja, kolumna, nie, po prostu już, już wszystko. I kupię cud pod tytułem... Chodź tutaj do taty, chodź, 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 chodź. Amfiteatr nie. O! Cud syreny. Cud syreny polega na tym, że ludzie go ładują jak normalny epicki cud, ale że jego moc sprawia, że normalne jednostki wojskowe zamieniają się w zwykłych wieśniaków. Co no jest moim zdaniem o niebo bardziej przydatne dla złego boga, bo jeżeli atakuje, to może po prostu puścić ten cud i rozdupczyć komuś siły y, atakujące. Więc kupujemy ten cud w tym momencie. Jeszcze jest cud trzęsienia ziemi, który widzieliście w poprzednich moich seriach i cud wulkanu, który jeszcze niestety zobaczycie. Mm, dobra. Nie wiem, co za bardzo robić w tym odcinku. Chowaniec nie żyje. Wojsk nie ma właściwie. Moich wojsk właściwie nie ma. Niestety. O dobra, zrekrutowali się, fajnie. Chodźcie tutaj. Będę was tutaj potrzebować. Jak się ma ta wioseczka? Że tak, że tak to powiem, ile to jest w ogóle ludzi? dziesięć osób. No to całkiem, całkiem. Hmm, mają jakieś pola, starczy im tej żywności, nie? Jeszcze ich tutaj może zamkniemy, żeby nie wychodzili na zewnątrz, głupki. Głupie głupki. I sobie może jakoś dadzą radę, nie? Może tutaj zróbmy paru uczniów rodziców.
Disciple breeder.
I jednego rolnika.
Disciple farmer.
I może sobie jakoś poradzą. Co wy na to? Poradzą sobie? Mam taką szczerą nadzieję. Dobra, chowaniec nam już wstał. Nie wiem cholera ile trwa ten odcinek niestety. Dobra, chodźcie tutaj, oddziały. Będę was potrzebować w czasie najbliższym. Tutaj nam już się pokolenie starzeje, ale mamy dużo, dużo many, która w tej chwili jest właściwie mi niepotrzebna, no ale co tam. Pobawię się tym budynkiem. Świetna zabawa, chowaniec, serio. Nie mam za bardzo gdzie tutaj budować domów nowych, więc może wyjdziemy z naszą wioską poza mury, które i tak są już, że tak powiem, tak na tyle otwarte, że tutaj nas i tak nikt nie zaatakuje. To my przeszliśmy do ofensywy, a więc powinniśmy być tutaj w miarę bezpieczni. A tutaj mamy całkiem duże pole do popisu, pod tym względem oczywiście. Pyk. I tutaj sobie zrobimy kolejną, kolejne po prostu osiedle, no. Nie ma co tutaj dużo mówić.
Pyk. Już znany chyba wam wszystkim motyw, ścieżynka. I może pobudujemy je w ten sposób. Co to za problem, nie? Weźmiemy sobie, przeciągniemy jedną willę. Będziemy po prostu budować domki. One już nie będą takie epickie i dawały nam tyle splendoru, co normalnie, co tamte budyneczki no, na, na wieży, na górce tutaj. No ale nadal są mieszkaniami, nie? A więc to nic dziwnego, że jest na nie duże zapotrzebowanie, chociaż teraz dużo osób pewnie umrze. O, jeszcze wam powiem taką ciekawostkę, że wiem, dlaczego mi zabrakło tak jedzenia i sfailowałem tamtego questa, bo tutaj ro- robotnicy mi po prostu poumierali w tych moich fabrykach. No i nie, mieli, nie miał już kto się tym zajmować. Yy, I spada produkcja ogólna yy, żywności, wszystkiego. Tutaj się ludzie bawią pijani w, na umór. Ściągniemy sobie tych kilku i zrobimy nafciarzy.
Disciple of Minor.
Dlaczego by nie? Po, potrzebni są nam, nie? Bardzo ich potrzebujemy. pięćdziesiąt. Oddzialik możemy może jakiś sformować jeszcze? Nie, nadal mamy za mało osób. No niedobrze. No niedobrze, ale to się zaradzi właśnie budując tutaj osiedle. Dobra, nie wiem, ile trwa ten odcinek. Mam nadzieję, że jest jakiejś takiej przyzwoitej długości. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. W następnym odcinku postaram się już przejąć tą wyspę, zakończyć przygodę z tą wyspą, bo skończyły nam się questy. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo za uwagę w tym odcinku. Widzimy, widzimy się w kolejnym. Cześć!